Witam wszystkich w odcinku piątym LabVIEW Tips and Tricks. Dzisiaj chciałem pokazać, jak możemy edytować funkcje, które mamy dostępne w standardowych paletach w LabVIEW, jak możemy dodawać własne funkcje, jak możemy dodawać foldery zawierające nasze VI jako funkcje, które będą dostępne pod prawym kliknięciem myszy na naszym block diagramie, czyli w palecie funkcji. Oraz na koniec, jak już dodamy sobie te funkcje, to chciałem pokazać, jak można zaznaczyć dla nich opcję Drop VI Contents, żebyśmy dodając te funkcje do naszego kodu nie dodawali samych sub-VI-ów, tylko raczej żebyśmy dodawali zawartość tych sub-VI-ów. Czyli efekt naszej pracy będzie wyglądał tak, że będziemy mieli własną paletę funkcji. Ja tutaj dodałem sobie wcześniej paletę funkcji, jakie moglibyśmy chcieć mieć dostępne. I tutaj moja paleta nazywa się po prostu My Templates. I tutaj w tej palecie dodałem sobie takie template'y dla Event Driven State Machine, dodałem sobie template dla Ini Key Handler, dodałem sobie template dla Dialog with Case Structure i dodałem sobie jeszcze subpaletę funkcji, czyli utility, i tutaj mam funkcję milisekundowy timer z klastrem błędu, mikrosekundowy timer z klastrem błędu i funkcja czekania z klastrem błędu. I to są po prostu, te funkcje nie są bardzo zaawansowane, to są po prostu funkcje mające na celu pokazać, jak można coś takiego dodać. I teraz są dwie opcje zaznaczone dla tych template'ów, które mam we własnej palecie. I pierwsza opcja to jest VI, który ma zaznaczoną opcję Drop VI Contents. I taki VI przy dodawaniu do naszego kodu będzie się zachowywał w taki sposób, że będzie wrzucał swoją zawartość do naszego kodu, a nie będzie dodawano jako zwykły sub-VI. I drugi typ to jest taki sub-VI, który tej opcji nie ma zaznaczonej i on będzie się po prostu zachowywał tak, jakbyśmy dodawali zwykłego sub-VI, zwykłą funkcję do naszego kodu. I teraz jak można takie funkcje dodać do LabVIEW? No będziemy musieli przejść do zakładki Tools i później będziemy musieli przejść do zakładki Advanced i tutaj będziemy musieli wybrać opcję Edit Palette Set. Załadowanie tutaj w zależności od prędkości dysku twardego może chwilę potrwać, ponieważ LabVIEW musi wczytać wszystkie swoje palety. Dlatego chwilę poczekamy.
I jak już się załaduje nam zestaw naszych palet, to będziemy mieli okienko dialogowe, które nas będzie informowało o tym, że możemy zapisać zmiany, możemy przywrócić wartości domyślne, czyli domyślne ustawienia LabVIEW, ale to, co nas interesuje, to jest po prostu możliwość dodania w palecie funkcji albo w palecie kontrolek, czyli tutaj możemy dodać własne kontrolki też. Interesuje nas paleta funkcji i możliwość dodawania własnych elementów do tej palety funkcji. Czyli to, co możemy wybrać, to możemy dodać subpaletę, możemy dodać VI albo kilka VI-ów, możemy wstawić pusty wiersz albo puste miejsce, albo możemy wybrać opcję wybierania VI. No ale ta paleta, którą tutaj mamy, to jest po prostu paleta My Templates. Ja dodałem już sobie ją wcześniej i usuniemy teraz tą paletę My Templates, czyli wybiorę opcję Delete Subpalette. Możemy to zrobić z każdą inną subpaletą też i będziemy chcieli ją dodać jeszcze raz. Czyli wybierzmy opcję i Insert Subpalette i teraz chcemy, żeby nasza subpaleta była wybrana z konkretnego folderu, czyli po prostu powinna być zlinkowana do konkretnego folderu, czyli wybiorę tutaj opcję Link to Directory i OK. I teraz po prostu to, co muszę zrobić, to wybrać sobie z dysku tam, gdzie to miejsce, ten folder, w którym zapisałem moje funkcje. Czyli ja akurat zapisałem swoje funkcje w Program Files, National Instruments, LabVIEW 2013 i biblioteka UserLib i MyTemplates. To akurat nie jest ważne, bo możecie sobie zapisać tą swoją paletę, czyli ten swój folder z funkcjami, z VI-ami w dowolnym miejscu na dysku. Nie ma to znaczenia, gdzie to będzie, tylko ważne jest, żeby to po prostu było bezpieczne miejsce, żebyście nie usunęli przez przypadek tej palety. Czyli wybieram My Templates, wybiorę Select Folder, no i tak jak widzicie, udało mi się tutaj dodać tą paletę prawidłową. I teraz możemy sobie zedytować jeszcze to, jak wyglądają ikonki w naszych paletach i subpaletach. Jeszcze zanim do tego przejdziemy, wspomnę, dlaczego tutaj się pojawiła ta paleta Utility dodatkowa w środku. Otóż jak przejdziemy sobie manualnie do dysku C, Program Files, National Instruments i LabVIEW 2013 i przejdziemy do tej palety, którą dodałem, czyli My Templates, to zobaczycie, że tutaj mam po prostu folder Utility w środku i ten folder jest automatycznie populowany również z tą paletą, z tym folderem, który dodałem. Także wszystkie subfoldery zostaną również dodane jako subpalety. I możemy wtedy edytować sobie ikonkę takiej subpalety poprzez kliknięcie prawym przyciskiem myszy i wybranie opcji Edit Subpalette Icon.
I mogę sobie tutaj dodać, że jeżeli to są funkcje związane z czasem wykonywania mojej aplikacji albo z pomiarem czasu, no to mogę sobie faktycznie dodać taki zegarek z glifów, no ale powiedzmy interesuje mnie jeszcze dodanie jakichś tutaj kolorów dookoła i mogę to zrobić w taki sposób. Wybiorę jakiś kolor zielony na przykład i zaznaczę dookoła kolorem zielonym. Kliknę OK, no i paleta po prostu mi zmieniła kolor w tym momencie. Czyli teraz jak sobie klikniemy opcję Save Changes, to po prostu pojawi nam się okienko dialogowe, w którym zostaniemy poinformowani, jakie zmiany zostały faktycznie wprowadzone. Wybiorę Continue. I teraz znowu musimy poczekać, aż wszystkie palety w LabVIEW się odświeżą i załadują jeszcze raz. No i faktycznie mamy naszą paletę z powrotem dostępną. Czyli mamy naszą paletę Templates, My Templates. Możemy sobie wybrać opcję Event Driven State Machine, możemy wybrać sobie funkcję Init Key Handler i tak samo paleta Utility też jest dostępna z nową ikoną. Jeszcze jedną rzecz, jaką chciałem pokazać, to jak dodawać opcję Drop VI Contents. Tak jak mieliśmy zaznaczoną tą opcję dla Event Driven State Machine Template, to zaznaczę tą opcję również dla mojej funkcjonalności INI Key Handler. Czyli jeszcze raz sobie przejdźmy do Tools, Advanced, Edit Palette Set. I to, co nas interesuje, to to, żeby zaznaczyć dla naszej funkcji INI Key Handler chcemy zaznaczyć opcję Place VI Contents. Zaznaczenie opcji Place VI Contents po prostu pozwala nam na to, żeby wrzucać do naszego kodu zamiast subVI, to wrzucamy jego zawartość. Zapiszę teraz te zmiany. Jedną zmianę tylko wprowadziłem. Continue. I różnica, którą chcemy zaobserwować, to jest po prostu to, że teraz wrzucane do naszego kodu będzie zawartość tego subVI INI Key Handler. Czyli w taki sposób edytujemy menu w LabVIEW, w taki sposób zaznaczamy opcję Drop VI Contents. Oczywiście najbardziej przydatne to jest w momencie, kiedy raz stworzyliśmy jakąś funkcjonalność, która będzie nam przydatna wielokrotnie i nie chcemy po prostu powtarzać wielokrotnie pisania jej od nowa. Możemy sobie wtedy taką funkcjonalność bardzo łatwo dodać do LabVIEW jako naszą własną paletę.
Właśnie w taki sposób, jak Wam pokazałem. No i jeżeli to jest template, to możemy sobie zaznaczyć opcję Drop VI Contents, żebyśmy wrzucali ten template, od którego możemy zacząć pisanie naszej aplikacji. Proszę pamiętajcie, żeby polubić ten film i subskrybować kanał, jeżeli chcecie zobaczyć podobne tutoriale w przyszłości. Dzięki!